Dzień dobry, cześć i czołem, kluski z rosołem. Pik, pik i styszany kulfon jest <laughs> na pikaniu. A dzisiaj nie sam, bo tam już słychać Simplexa. Już Boszu, wyciągnąłem go i będziemy grzebać. Ja dzisiaj trochę takich małych zmian technicznych, mianowicie cewka. Spróbuję tej DD, bo jeszcze jej nie zakładałem, pierwsze jej założenie do mojego Rutusa. Zobaczymy, jak się sprawdzi. No i druga rzecz do testowania. Pikawka nowa, marchewka. To jest taka ładna czerwona marchewka, a nie takie czarne jak przedtem. No, wstępne testy pokazały, że to już ma drugie tyle zasięgu co ten Chińczyk, także zobaczymy, jak to się sprawdzi. No, a pole to co ostatnio tu chodziłem, jest go trochę, jeszcze się obszar powiększył, bo tam jeszcze to kombinowali dalej. A że gdzieś tu tą monetę z rybą znalazłem, czyli tego krajcarka jednego z 1800 roku, dlatego to jeszcze tutaj trochę pochodzimy. To jeszcze jest gdzie, także dobra, dzisiaj będę mniej gadał, idę coś pikać, stroję się, pejsy na uszy i jadę z tematem. Także do pierwszego sygnału. No to taki pierwszy sygnał to jakiś dekielek. Jakiś dekielek, który jest niewyraźny, bo się kamera nie może wyostrzyć. No, jakieś maszyny albo traktora, albo czegoś takiego, ale kurde, jest jakaś masakra, to pole jest jakieś magiczne albo coś. Ni cholery, to nie mogę dojść końca z Rutusem. Tak się skubaniec wzbudza, że to jest masakra jakaś i żadne ustawienia nie pomagają. No weź, że się wyostrzy. Czemu ta kamera się nie chce wyostrzyć? On z bliska ostrzy, o. No. Żadne ustawienia mi tutaj nie pomagają i zmiany częstotliwości, i przestrojenia, i co tylko, i wyłączenie telefonu, i kurde nic. Czemu ty się tak wzbudzasz? W ogóle cewki jak dotknę tutaj z tej strony, jak cewką dotknę ziemi albo ręką nawet, to się już wzbudza i nie wiem, co jest grane. Nie podoba się mi to strasznie. I wytargany kolcok. Ale to jest... Zaczynam podejrzewać, że tutaj to pole było dość mocno nawożone albo coś. I przez to takie cyrki są, bo to jest masakra. Ja go ledwie w sumie całego kolcoka znalazłem. Dopiero jak go odkopałem całkiem, dopiero się sygnał stabilizował, ale tak to jest porażka. Ale Boszu też mówi, że Simplex też mu świruje. Też cudów nie ma, także zaczynam podejrzewać, że to pole było mocno nawożone. On coś tam pika, zobaczymy, co wypika.
O ile coś wypika. I coś wypikał?
Jeszcze nie wiem.
Będzie diggerował. Zobaczę jeszcze tam.
Amelenium.
Aha, malinium. Tam jest jakaś łąka i tu jeszcze jest jakieś inne pole. Kogoś innego prawdopodobnie. Może tam spróbuję, zobaczę, co tam się będzie działo. Może tam się uspokoi, a jak nie, no to ja nie wiem. To będę musiał kupić Simplexa. <laughs>
Szlachecki alkohol.
Szlachecki.
Szlachecki.
O kurde. To bogato. Przeszliśmy pole dalej, jest trochę lepiej. I jemu się Simplex ustabilizował i mi troszkę alter. Jeszcze to nie jest to, ale jest lepiej. A tu coś mam. Tak zalatuje mi kolcokiem, ale... A jednak nie kolcok. <laughs> Zalatuje mi kolcokiem, ale folia amelininowa. No nic, męczę się dalej. Jak mi się polmosy rzadko kopią, tak chyba dzisiaj już trzeci. A dopiero zaczynamy kopanie. Także w końcu chyba ta legenda o popularnych polmosach mi dopadła. <laughs> Polmosów ciąg dalszy. Z początku myślałem, że to jest jakaś śmierć kosą, nie? Ale potem czytam tu ten napis. No i to jest wódka weselna. Czy tu jest młoda para? Ale to w sumie tak śmierć, młoda para, małżeństwo to na jedno wychodzi właściwie. <laughs> Jeju, w końcu mam coś innego niż polmos i folia. Czy kawałek puszki. Jakiś pewnie współczesny guziolek, ale ładny taki zdobiony, no. Tutaj pusty, więc albo od jakichś gaci, kalesonów, albo od jakiejś, nie wiem, poszewki czegokolwiek. Ale w końcu coś. I już któreś pole z kolei tu w okolicy próbujemy. No i na tym jest w miarę stabilnie. Tam jak tą orkę próbowałem, tylko tam no to jest śmietnik straszny. To tam jest już w ogóle stabilnie. Czyli to nie jest wina detektora, tylko wina pola. Przynajmniej taką mam cichą nadzieję. Jeszcze koło domu potem spróbuję, jak to się będzie zachowywało, ale... No, ale w końcu coś mam. Ja ciekaw jestem, jaki tym razem wierszyk Ania ułoży. <laughs> Bo Ania Bogucka tu jest w ogóle mistrzyni, jeśli chodzi o różnego rodzaju rymowanki wykrywaczowe, nie tylko u mnie zresztą także. No. <laughs> No i to jest fajne pole. Tu już jest ciul stabilniej. Boszu coś tam grzebie. O, chyba coś znalazł, bo się idzie pochwalić. Dobrze, że się idzie pochwalić, to też mu się pochwalę, bo Nie wiem, czy to będziecie widzieć, czy to przezumuję. Widzicie, jak tu wystaje coś? O, ostrość gubi. Ostrość gubi, wyostrz. Wystaje tu. Tu. <laughs> Masz coś fajnego?
No coś ciekawego.
Bo ja mam. Bo ja mam, właśnie robię unboxing. <laughs> Mam medalik.
O!
A ty co masz? A ty masz dupkę od strzelby.
Nie.
Nie? O.
To jest coś z czymś w środku.
O! O! To ciekawe, bo to jakieś napisy ma ty.
No jakiś Budapeszt. Coś tam Blum S. Tarsa. Budapesztu.
To ciekawe, co to jest. Ale będziemy szukać. A ja to czyszczę tego mojego wisiorka. No to moja znajdźka. Nie wiem, na ile to kamera wyostrza, bo ona nie lubi ostrzyć tak bliska. A to dość małe jest. W każdym razie tutaj jest Maria z Jezuskiem. I to jest opisane, że jako Maria Częstochowska. A tutaj jest napis, tylko że nie wyostrzy wam tego niestety, ale to wam zdjęcia wrzucę. Pamiątka z Jasnej Góry. I to jest po prostu ten kościółeczek malutki na Jasnej Górze. No, a to boszowe, co Boszu znalazł, bo on już tam poszedł szukać dalej, to jest najprawdopodobniej niewyraźny Boszu. No wyostrz Bosza, no popatrz, no o, widzisz, o jak on tam daleko pika. No i on tam prawdopodobnie wykopał po prostu jakiegoś guzika. Tylko ten guzik się rozleciał, coś znalazło do środka i dlatego to wyglądało dziwnie. No. Ja pierdzielę, co za dzień. <laughs> Ja pierdzielę, co za dzień. Nie mam pytań. Tu mam świętego Józefa. A tu mam anioła strusia. <laughs> Kolejny medalik. Ja pierdykam. No tego to się nie spodziewał, no. Że dwa medaliki w ciągu dnia wyciągnę, to jest... <laughs> No i ten jest większy niż tamten. Wprawdzie oba amelinium, ale to nie o to chodzi, że amelinium to nie srebro, że coś tam. Nie! Ale to jest super znajdźka, kurde, no.
No, tego to jeszcze dzisiaj nie miałem. Łuska, chyba Mauser. Nawet coś by tu się odczytać dało, jakby się komu chciało. Ale mi się nie chce. <laughs> Także jak ktoś tu coś widzi poza 11S, to ten, to możecie dać znać. Coś się tam wyczytali. Jest, łuseczka ładna. Pozazdrościł mi fajnych rzeczy. Znalazł też coś fajnego. Sztuciec chyba taki ten, niezbędnik, bo to składane widzę jest. <laughs> A jakaś taka dość współczesna łyżka amelinowa, ale zawsze coś.
No, jakiś sztuciec, coś innego niż ameliniowa folijka.
No właśnie, coś innego niż folia i puszka, no. <laughs> Że się na sam koniec jakiś kurde sztuczny kieł dzika trafił. <laughs> Jakiś chyba ołowiany stop albo coś takiego, ale to wygląda jak rasowy kieł dzika. No, a tam się już słońce zachodzi powoli. I my też będziemy zachodzić powoli w kierunku domu. Wystarczy na dziś. Tak było fajnie. Przynajmniej ja jestem zadowolony, nie wiem jak Boszu. Będzie pan zadowolony? Będzie. <laughs> Znalazł guzika, wystarczy mu. Także tak, będziemy się zwijać. O, tak go będzie widać, a będzie chmury robił. Ładnie słonecznie jest, to on będzie chmury robił. <laughs> To tyle, żeby dzisiaj nie było, że znowu się rozgaduję jak głupi. To dzisiaj się nie rozgaduję dużo. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i do zobaczenia kiedyś w kolejnym, jeszcze nie wiem kiedy. Ale no, kiedyś. To na razie, bajo, pik pik.